Cześć, witam Was w kolejnym specjalnym odcinku. Dzisiaj wspomnimy taką imprezę jak Retro Motor Show w Poznaniu, która odbyła się jesienią 2022 roku. To była świetna przygoda, wcześniej niestety nie udało się Wam pokazać, ale niedługo będzie bardzo podobna impreza Auto Nostalgia, więc jeżeli Wam się spodoba klimat towarzyszący Poznaniowi, to bardzo podobna impreza będzie w dniach 22 i 23 kwietnia na ulicy Prądzyńskiego w Warszawie. Tam też będę miał swoje stoisko. Przywiozę jakieś ciekawe samochody. Będzie możliwość się spotkać, porozmawiać i zobaczyć setki samochodów bardzo ciekawych, których raczej nie spotkacie nawet na wyszukanych zlotach, których w Polsce, jak wiadomo, nie brakuje. Także zapraszam Was do oglądania. Miłego oglądania, do zobaczenia i mam nadzieję do zobaczenia w Warszawie. Pamiętajcie, 22-23 kwietnia, link w opisie. Witam Was za kierownicy Daewoo Tico, wspaniałego Tico, które kilometrów się nie boi, Tico, które kilometry łyko. Tutaj idąc w te youtuberskie klimaty ze stolicy, bo jesteśmy koło stolicy, więc mi się to takie wierszowanie po prostu udziela. Jedziemy na Retro Motor Show do Poznania. Nie wiem, jak to w ogóle wyjdzie, ponieważ jestem bardzo skupiony na jeździe, ale jest piękne słońce, wspaniały samochód, także może tutaj operator pokaże trochę tego słońca. Operator jest, że tak powiem, dzisiaj pierwszy raz operuje tym sprzętem, więc wybaczcie mu, nie hejtujcie go w komentarzach. Natomiast my jedziemy dzisiaj, bo stwierdziliśmy, że należy uczestniczyć w takiej imprezie, ale nie po prostu tam przyjechać, tylko pokazać Wam też coś, bo nie sztuka jest brać, sztuką jest dawanie, więc my chcemy dać Wam dobre emocje. Pokażę Wam, tutaj wiecie, muszę się troszkę skupić, pokażę Wam, co wieziemy na drugim sprzęcie, na drugiej autolawecie, bo Tico jedzie na kołach, nie jestem oligarchą. Co prawda w województwie podkarpackim była na terenie dzisiejszego województwa podkarpackiego odkryto kiedyś ropę naftową, ale no jednak nie mogę sobie pozwolić na dwóch autach, dwa auta wozić na lawecie. Popatrzcie, co na lawecie jedzie. Tak, to bohater naszego odcinka, jednego z poprzednich odcinków. Samochód francuski Panhard PL17. Tutaj będzie link do filmu, także będziecie mogli go zobaczyć. A my wjeżdżamy już w stolicę, no i Cóż, teraz gnamy do stolicy Wielkopolski. No i przyjechaliśmy. Panhard bezpiecznie stoi na swoim miejscu. Mamy małe stoisko, ale mam nadzieję, że to nie szkodzi, że obroni się zawartością. No, trochę mam zmierzwione włosy, ale wiecie, dzisiaj to jest taki odcinek specyficzny, dodatkowy. Zobaczmy, kto przyjechał, bo to jest też, no może to jest nawet kwintesencja tej wyjazdu, właśnie te spotkania, przynajmniej dla mnie. Rolls-Royce'y, piękne Rolls-Royce'y i tutaj Bogacz i Żebrak, Rolls-Royce i Citroen 2CV. Ale to nie jest jedyna rzecz. Tu mamy, proszę, pięknego Forda Eiffel, Mercedesa, nawet nie wiem jaki model, wstyd się przyznać. Kolejnego Buicka i Nash, też amerykańska marka, przedwojenny samochód. A tutaj już legendy, tutaj już są takie wysokie progi takich targów, czyli Porsche 911, Mercedes R107 1, drugi Range Rover. No słuchajcie, co tutaj się dzieje? Citroen BX. Czy uwierzycie, że BX świętuje w tym roku 20-lecie swojej, 40-lecie, kilometry w Tico troszkę mnie odtumaniły jednak. 40-lecie, bo w 1982 roku ten piękny projekt Bertone, ktoś powie, że to nie jest piękny, ale mi się podoba, ten piękny projekt został zaprezentowany. Zobaczcie, tutaj mamy takiego wczesnego BX-a, bardzo już rzadkiego, z tymi małymi reflektorami, z tymi kołpakami takimi charakterystycznymi. Wszystko jest świetne. Do tego też mam sentyment, bo takiego BX-a w wersji 1.9 miał mój brat, którego teraz pozdrawiam. Natomiast chodźmy dalej, tak szybciutko. Jeszcze pokażemy Wam w lepszym świetle te samochody. Na razie chcieliście zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. W końcu się udało, rozłożyliśmy swoje stoisko w hali numer 5, do której Was serdecznie zapraszam. Tutaj mamy Daewoo Tico, którym przyjechaliśmy na kółkach, tak jak widzieliście, i Panhard PL17, wspaniały francuski samochód, po prostu marzenie mojego dzieciństwa. Dalej jest moim marzeniem, ale póki co nie mam tych 99 tysięcy wolnych w kieszeni, więc cóż, dobra, nie będziemy płakać nad moimi niedostatkami finansowymi. Przejdźmy zobaczyć, co pokazują inni, no i nasycić się tą głębią wrażeń motoryzacyjnych. Słuchajcie, no auta w Poznaniu to jest największa impreza targowa w Polsce, więc tych aut jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie tutaj, tu mamy BMW E24, czyli starą szóstkę, Pierwszą trójkę, Jaguara XJ, Cadillaca, Subaru Imprezę, której chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, no i oczywiście Volkswagena T3. I dzisiaj może to nie zrobimy takiej stricte relacji z targów, ale powiem Wam, jakie są moje odczucia jako wystawcy, bo przyjść tu po prostu powinniście. Jeżeli tylko macie okazję, to naprawdę to nie będą stracone pieniądze i to nie będzie stracony czas. Są naprawdę auta od sasa do lasa. Zresztą widzicie chyba, od Tico do Cadillaca, nie? Więc omawianie ich wszystkich to by zajęło długie godziny i nikt by tego nie oglądał. Dzisiaj to generalnie przychodzą uczniowie ze szkół, oglądają. Dużo ludzi podchodzi do Tico. Starsi panowie patrzą na Panharda. W sumie to ja stwierdzam, że jestem tak w duszy starszym panem chyba, bo właśnie te Panhard by mnie dużo bardziej niż Tico interesował. Może nie powinienem tak mówić, ale tak jest, tak czuję, więc chyba to jest najważniejsze. Tutaj macie biuro targów, więc jeżeli ja tam potrzebuję coś załatwić, to muszę tutaj się zgłosić. Panie są bardzo miłe, uprzejme, pozdrawiam je teraz. Natomiast poza tym, że mamy tutaj bardzo ciekawe samochody, to część tych samochodów jest na sprzedaż. Część motocykli też mamy wystawy motocyklowe, motorowerowe. Tutaj macie, widzicie, motocykl BMW R65 jest do sprzedaży. No tak przykładowo, pierwsze z brzegu pokazuję, bo można kupić części, ale można kupić też dużo rzeczy do detailingu, jakieś koszulki, obrazki, modeliki. No i jest tego naprawdę sporo. Są firmy, które się zajmują, nie wiem, rejestracją samochodów na żółte tablice. Zobaczcie, tutaj jest właśnie jeden taki przykładowe stoisko z detailingiem, koszulki, modeliki. Jest tego naprawdę dużo. No i tutaj jest taki prestiżowy rejon targów, jeżeli możemy tak powiedzieć. Zobaczcie, co tutaj jest. Porsche 928, te takie topowe marki typu Porsche, Mercedes umieją się zaprezentować. Nie to co Janek. Janek ma tylko dwa samochody i ekran i parę krówek, które akurat cieszą się niesłabnącym powodzeniem, także możliwe, że jak przyjdziecie tutaj na te targi, to już krówek nie będzie.
A teraz zapraszam Was na krótki spacer po poznańskiej wystawie. W tym miejscu dziękuję również kanałowi Biturbo Blog, który udostępnił mi swoją relację z tej imprezy. I znów ekspozycja klubu Citroena. Jak dla mnie, nie umniejszając pozostałym, jedna z najciekawszych na całych targach. Pokazano wiele modeli Citroena z różnych lat produkcji. Magazyn Classic Auto miał z kolei minimalistyczne stoisko, ale BMW 328 należące do Sobiesława Zasady robiło potężne wrażenie. Moje Tico, choć skromniejsze, wzbudziło zainteresowanie radia kierowców na tyle, że zagościliśmy razem z nim na antenie. Obowiązkowym elementem tego typu imprez była też silna reprezentacja Mercedesów, także tych przedwojennych. Mnie najbardziej spodobał się Mercedes Adenauer w wersji odkrytej Landaulet.
Największym i moim zdaniem najciekawszym stoiskiem była wystawa przygotowana przez Automobil Klub Wielkopolski. Pokazał on m.in. nie tylko popularną Wołgę GAZ-21, Czajkę GAZ-13, ale i spektakularną Tatrę T87. Była też zjawiskowa Alfa Giulia Spider i Volkswagen Karmann Ghia. Nie zabrakło też popularnej beczki, Łady 2103, pięknie utrzymanej Syreny czy rzadkiego Fiata 128 Sport oraz Fiata 850, o którym chętnie nagrałbym odcinek. Polski Mikrus stał w towarzystwie dobrze znanych aut z PRL-owskich ulic: Szkody, Poloneza, Zastawy, Wołgi i Warszawy. Kolejnym bardzo interesującym stoiskiem było to przygotowane przez Porsche. Dominującym modelem był obchodzący 45-lecie model 928, który jest niedoszłym następcą modelu 911. Na wystawę przybyły egzemplarze z fabrycznego muzeum, w tym arcyrzadki prototyp kombi. Miłośnicy Włoszczyzny też mieli na czym oko zawiesić, podobnie jak entuzjaści Saabów, którzy mogli podziwiać chociażby rajdowy model 96 z klatką bezpieczeństwa i pełnym wyposażeniem rajdowym. W Poznaniu była też możliwość obcowania z naprawdę rzadkimi autami z Francji, jak chociażby Matra Murena czy Alpine A310 z centralnie umieszczoną V6. Auto, które do tej pory widziałem tylko na zdjęciach w starych katalogach samochodowych. Dalej stał przekrój różnych modeli Syren i Warszaw przygotowany przez Klub Miłośników tych samochodów z nieodległej Nekli. Podziwiać można było także wersje dostawcze poczciwych Syrenek, w tym Bosto i R20.